Siema, ja jestem Łukasz, witajcie na kanale HaveFun. Na wstępie chcę Wam wszystkim podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, które zostawiacie pod filmami. To dzięki Wam ten kanał się rozrasta i dzięki Wam mogę realizować swoje hobby. Naprawdę dzięki jeszcze raz i do dzieła. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zrób to teraz i mi pomóż. To nic nie kosztuje, a mi pomaga. Dzięki. Dzisiaj odcinek, którego w sumie nigdy nie było na moim kanale, w sensie takiego typu odcinka, a mianowicie podzielę się z Wami informacją, na jakie tytuły w tym roku jeszcze czekam, czyli premiery 2023. Już troszeczkę tytułów jest za nami, naprawdę dobrych, chociażby Hogwarts Legacy. To jest według mnie w tym momencie numer 1, jeśli chodzi o gry, które już premiery miały, ale przed nami jeszcze ta lepsza część roku. Mam przynajmniej taką nadzieję, ponieważ tytuły zapowiadają się naprawdę znakomicie. To jest moja subiektywna lista tych gier. Znalazło się 10 na tej liście, żeby nie przedłużać, żeby ten film nie trwał też nie wiadomo jak długo, a tych gier ogólnie jest naprawdę dużo, dużo więcej niż 10. No, co miesiąc jest naprawdę sporo tytułów, które mają swoją premierę, więc zadanie na dzisiaj: w komentarzach piszcie, na jaką grę, gry może być więcej niż jedna. Oczywiście wy czekacie w tym roku i dajcie mi znać, żebym wiedział, co Was też kręci. A ja Wam teraz powiem, na co ja czekam i które gry kupię, jak już ta premiera nastąpi. No to co, zaczynamy i jazda. Pierwsza gierka, która wyjdzie jeszcze w kwietniu, 21 dokładniej mówiąc, to Dead Island 2. Na tą grę czekam może nie z niecierpliwieniem, ale jestem ciekawy, jak to wyjdzie, ponieważ pierwsza odsłona swoją premierę miała naprawdę bardzo, bardzo dawno temu, a oglądając trailery, zapowiedzi tej gry, naprawdę jestem zaciekawiony, jak to się będzie prezentowało. Graficznie wygląda bardzo fajnie, kolorowo, mimo tego, że jest to gra dosyć, no co tu dużo mówić, drastyczna, ponieważ krew się leje, zombie nas otacza, zombie, ludzie zakażeni wirusem. Jest to kontynuacja pierwszej odsłony. Tym razem znajdujemy się w Kalifornii i to właśnie tutaj walczymy z ludźmi zakażonymi wirusem, który zmienia jednych w zombie, powiedzmy, a innych w ludzi z nadprzyrodzoną mocą i różnymi umiejętnościami. I właśnie będziemy próbowali ocalić oczywiście świat przed tą straszliwą zarazą, więc zapowiada się naprawdę bardzo fajnie. Pierwszą część grałem i no, jak na grę o zombie naprawdę mi się podobała.
Ta gra też ma swój plus, nie jest bardzo drogą grą, ponieważ da się zamówić ją za 250 zł w wersji na PC, a w 280 czy 299, zależy od dnia, w wersji na konsolę. I tutaj też dobra informacja dla właścicieli starszych konsol. Xbox One, PlayStation 4 również dostanie swoją edycję, więc gierka zapowiada się naprawdę bardzo interesująco. Kolejny tytuł, który będzie miał swoją premierę również w kwietniu, tydzień później, tydzień po Dead Island, więc jak ktoś chciałby kupić tą grę i tą, którą teraz powiem, to tydzień na ogranie będzie. A mianowicie jest to Star Wars Jedi Ocalały. Jest to kontynuacja poprzedniej części. No tutaj oczywiście znajdujemy się w uniwersum Star Warsów. Latamy z mieczem świetlnym i walczymy z różnymi stworami, potworami. Jest to bardzo fajna taka przygodówka z elementami RPG. Głównym bohaterem cały czas jest Cal Kestis, jeden z ostatnich Jedi i właśnie walczy, żeby nie wpaść w ręce Imperium. Poza walką mieczami świetlnymi oczywiście mamy różne moce, tak jak bardzo daleki skok, chodzenie po ścianach i tym podobne rzeczy, które pomagają nie tylko w walce, ale podczas eksploracji świata. Generalnie niektórym mógłbym się narazić i pewnie tak będzie, ponieważ ja nie jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen. Wiem, to może być dziwne, ponieważ te uniwersum jest wielbione przez naprawdę wielkie grono ludzi, ale no, mi filmy nie do końca jakoś przypadły do gustu, no czasami tak bywa, ale gry mi się bardzo podobają. Poprzednia część mega, więc czekam z niecierpliwością na tą drugą i naprawdę w kwietniu to jest gra, którą będę chciał kupić i nagram na pewno odcinek z Game Over, więc czekajcie. Kolejny tytuł, który Wam teraz powiem, swoją premierę już miał i to jakiś czas temu. Ogrywałem też na swoim kanale na live'ach. No pewnie się już domyślacie, jest to Hogwarts Legacy. Tak, i dlaczego o tym mówię? Ponieważ dopiero w maju nastąpi premiera tej gry dla graczy, którzy mają starsze konsole, czyli PlayStation 4 i Xbox One. 5 maja dokładnie ta premiera ma nastąpić i wtedy będziecie mogli też się cieszyć wspaniałym, czarodziejskim światem. Mówię to o tym, ponieważ dużo, naprawdę dużo osób pisze do mnie w wiadomościach prywatnych, czy też w komentarzach, dlaczego nie ma tej gry na PlayStation 4 i Xbox One. Ano będzie, spokojnie będzie, premiera jest już zapowiedziana, miejmy nadzieję, że bez żadnych opóźnień tutaj wszystko pójdzie zgodnie z planem i będziecie mogli zagrać w tą gierkę. Więc to jest tytuł według mnie naprawdę no, jeden z lepszych, które grałem w ostatnim czasie.
Być może dlatego, że jestem też fanem Harry'ego Pottera i całego tego uniwersum magii, więc dla kogoś, kto to lubi, no to naprawdę polecam z całego serca. Myślę, że na PlayStation 4 i Xbox One będzie to wyglądało też nie najgorzej graficznie, ale sama rozgrywka oddaje i to naprawdę mega. Tak jakoś się złożyło, że w tym zestawieniu, które przygotowałem, jest kilka gier, które są adaptacją filmów, książek i tym podobnych rzeczy. Tym razem padło na Władcę Pierścieni. Kto wie, jaka to jest gra, niech pisze w komentarzach, co zaraz powiem. No tutaj będziemy wcielać się w pewną niezbyt piękną postać z Władcy Pierścieni. Cała rozgrywka będzie się działa pomiędzy tym, co widzieliśmy w Hobbicie, a tym, co we Władcy Pierścieni. Więc no, taka ciekawa rozgrywka się tutaj zapowiada. Ano, będziemy się wcielać w Smigola, który przeobraża się na naszych oczach w Golluma. I właśnie pomiędzy tymi częściami Hobbita, Władcy Pierścieni spotkamy w grze Bilbo Bagginsa, znaczy Gollum spotka i będzie chciał odzyskać, znaleźć swój skradziony skarb. Jak wiecie, jaki ten skarb był oczywiście. I ta wędrówka, która będzie nas prowadziła przez całe uniwersum właśnie Władcy Pierścieni, przez ten świat, który znamy z książek Tolkiena, no to tutaj właśnie dotrzemy aż do Mordoru. I w Mordorze będziemy musieli się stamtąd po prostu wydostać. Na tym ta gra będzie polegała, żeby przetrwać i odnaleźć oczywiście skarb. Propozycja naprawdę bardzo ciekawa dla fanów Władcy Pierścieni. No, tak jak mówię, rok dosyć taki obfity, jeśli chodzi o adaptację, ponieważ mamy Harry'ego Pottera, mamy Władcę Pierścieni, jeszcze będzie jedna gierka potem, którą Wam powiem, więc naprawdę fajnie się zapowiada. Ale zanim przejdziemy do kolejnej adaptacji filmu, gra, na którą chyba czeka naprawdę największa liczba osób z tego całego zestawienia tych gier, przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ gra topowa, gra można powiedzieć legendarna, która swoją premierę będzie miała 6 czerwca, czyli całkiem, całkiem już niedługo. Mieliśmy niedawno okazję zagrać w betę. No mi się akurat nie udało, były przeciążone serwery, miejmy nadzieję, że tak nie będzie z grą właściwą. Mowa tutaj o Diablo 4. Diablo 4, tak, to jest gra, na którą czeka naprawdę wiele, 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 wiele osób i premiera będzie już naprawdę niedługo. Diablo 4 dla tych, którzy nigdy nie grali w żadną poprzednią część, jest to taka gra hack and slash z taką kamerką od góry bardziej. Eksplorujemy świat, poznajemy, otwieramy różne mapy.
I walczymy oczywiście. No tutaj jest taka jatka. Walczymy z różnymi potworami, stworami. Jest to oczywiście też gra sieciowa. Możemy wcielić się w różne postacie, bardziej magiczne albo siłowe, czyli jak jakiś mag, barbarzyńca. Tutaj te postacie mają swoje charakterystyczne moce i zdolności, więc zależy, jak lubicie grać. W pewnych momentach będzie Wam łatwiej takim barbarzyńcą, który ma więcej siły, a innym razem magiem, który może atakować bardziej z daleka. No ale jak to było w takich grach, nie ma złotego środka, trzeba sobie jakoś radzić. Gra, która ma nawiązywać bardziej do pierwszych dwóch części, a więc do tych chyba najbardziej znanych. Trójka też była dobra, no ale właśnie tutaj jest chyba nawiązanie takiej nostalgii, do powrotu dla osób starszych w tym momencie, które kiedyś miały okazję grać w pierwsze dwie części. Jeżeli tak będzie, no to super, ja nie mogę się już doczekać. Zresztą w becie już widzieliśmy, jak to ma wyglądać, ale pełna wersja gry będzie jeszcze lepsza. No to co, czekamy do czerwca. Teraz kilka tytułów bez konkretnej daty. Po prostu ma to nastąpić w roku 2023, czyli też już w sumie niebawem, bo zaraz maj, no i połowa roku, a potem to już z górki. I pierwszą grą, na którą też ja bardzo, bardzo czekam, to gra wyścigowa. Jeszcze nie było w zestawieniu dzisiaj gier wyścigowych, no to jest, znalazła się chyba w ogóle jedyna w tym zestawieniu. A nie, jeszcze będzie jedna. Są dwie gry wyścigowe w tym zestawieniu, a pierwszą z nich jest Forza Motorsport 8. Ósma odsłona serii Forzy Motorsport. Gra, która miała mieć, z tego co wiem, premierę już jakoś teraz, niedawno, no ale głosy są takie, że będzie premiera na jesień, także jeszcze troszeczkę poczekamy. No ale może to lepiej, ponieważ gra będzie bardziej dopracowana, zobaczymy. Gra na nowych konsolach Xbox Series S i X. Będzie miała dostęp też do ray tracingu, więc niech to tam dobrze dopracują, żeby te samochody wyglądały lux malina. Oby tak było. Gra też będzie dostępna na starszą generację, na Xbox One i na PC, więc tutaj gracze Sony muszą obejść się smakiem, no bo jest to ekskluzyw od Microsoftu. Ale też jak nie macie Xboxa, macie PC-ta, można grać. Co będzie wyróżniało tą grę? Ano to, że została ona zbudowana zupełnie od zera, od podstaw, czyli nie będzie to taka kontynuacja, jakby przyklepanie poprzedniej części do tej ósemki, tylko tutaj będą nowa jakby forma jazdy, ulepszona fizyka, będą nowe tory, co też bardzo fajnie. No i patrząc na to, jak samochody wyglądają przykładowo w Forza Horizon 5, gdzie jest to gra arcade'owa, a tutaj ta jest taką grą bardziej symulacyjną, to mam nadzieję, że będzie petarda i te samochody będą naprawdę genialne, tak samo jak i dźwięk. No, nie mogę się doczekać. Kolejny tytuł, który w zasadzie dosyć często wychodzi kolejna część tej odsłony gier, jest to mianowicie Assassin's Creed. Tym razem nazywa się to Mirage.
Jest to bardziej poboczna odsłona tych części, dużo mniejsza od Valhalli czy Origins, który no uwielbiam. Origins jest naprawdę jednym chyba z lepszych, jednym z lepszych tytułów, jeśli chodzi o Assassina. Być może tak mi się wydaje, ponieważ bardzo lubię Egipt i tamtą kulturę, a właśnie tam mieliśmy okazję zagrać. No ale tutaj w tym Mirage będziemy mieli okazję znaleźć się w dziewięciowiecznym Bagdadzie, co też może być dosyć ciekawe. No, gra mniejsza, więc też powinno się łatwiej grać i krócej, ponieważ no, tamte poprzednie części dosyć się ciągnęły, czego aż tak bardzo nie lubię. Więc tutaj powinno być zwięźle i fajnie. Jest też powrót do pierwszych części. Będziemy mogli się bardzo fajnie ukrywać. Jakby te walki nie będą polegały głównie na takich, wiecie, konkretnych, nie wiem jak to nazwać, zderzeniach, spotkaniach i tak dalej, tylko właśnie ukrywanie się, jakieś ataki znienacka, czyli właśnie powrót do korzeni tej serii. Jak to sama nazwa wskazuje i cała seria, czyli zabójcy w kapturach. No i tutaj właśnie do tej genezy wracamy. I właśnie kolejny tytuł, o którym Wam wspominałem, adaptacja filmu tym razem, bardzo kasowego filmu, który został uznany za no, jeden z lepszych w historii, a na pewno jeden z najdroższych w historii, a mianowicie mowa tutaj o Awatarze. Tak, w tym roku będziemy mieli okazję zagrać w grę Avatar Frontiers of Pandora. I tutaj nad tą grą pracowało studio, które stworzyło przykładowo Tom Clancy, więc no, całkiem nieźle się zapowiada. W opisie możemy znaleźć też informację, że współpracowali ściśle z wytwórnią, która tworzyła Awatara, jak i ze samym reżyserem, czyli Jamesem Cameronem, więc tutaj możemy oczekiwać czegoś fajnego pod względem fabuły, przynajmniej tak mi się wydaje. Graficznie na trailerach ta gra też wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jakoś jak zobaczyłem pierwszy raz, to mi się skojarzyło z Horizon Forbidden West czy Horizon Zero Dawn. Ten świat taki właśnie kolorowy, barwny, no zamiast maszyn mamy właśnie awatary, czyli niebieskie stwory, czy jak to tam ładnie nazwać. I wcielamy się właśnie w taką jedną postać awatara. No i jest to gra bardzo fajna, przygodowa. Więc jeżeli lubicie przygodówki kolorowe, oparte o uniwersum jakiegoś filmu, to jest to tytuł dla Was. Ja na pewno będę chciał w to zagrać, ponieważ Awatara bardzo lubię. Oglądałem dwie części, które mamy dostępne, będą kolejne, więc może i gry kolejne będą. No zobaczymy. Póki co cieszmy się tym, co jest. I teraz naprawdę mega wielki tytuł, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie no, na pewno mega wielki tytuł. Spider-Man 2. No pierwsza część, która wyszła na konsolę PlayStation 4, to było naprawdę coś nieziemskiego. No, mam kilku znajomych, którzy Kochają tą grę. Widziałem wiele recenzji na YouTubie, które mówią, że ta gra jest naprawdę znakomita i moja ocena też jest taka sama. Ta gra jest naprawdę kozacka. Ten pierwszy Spider-Man pod względem rozgrywki jest bardzo łatwa, znaczy łatwa pod tym względem, że można fajnie przechodzić tą grę bez męczenia się. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi, to dobrze, jeżeli nie, to domyślcie się. I graficznie, i w ogóle całe uniwersum Spidermana też jest bardzo fajne. Spider-Man, no kultowa postać. No i teraz będzie dwójka. W dwójce też będziemy wcielać się w Petera Parkera, będziemy wcielać się w Milesa Moralesa, a więc dwóch Spider-Manów. No jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Zapowiedzi naprawdę robią wrażenie. No tutaj gra ma wyjść na PlayStation 5, nie będzie na PS4, przynajmniej teraz. Być może kiedyś, nie wiem, nie słyszałem, że ma być. Zapowiedź jest premiera na PS5. Już bardziej bym się spodziewał, że to wyjdzie na PC-ty kiedyś, no bo Sony teraz tak to praktykuje, że jakieś gry ekskluzywy, które były na PS5, no z czasem wychodzą na PC-ty. Jeżeli będzie to naprawdę dobrze zrobione graficznie, no to raczej PS4 tutaj podda się, jeśli chodzi o wydajność. No ale czekajmy, czekajmy, myślę, że będzie naprawdę mega. I ostatnia gra, która no już doprowadza mnie do szału. Premiera miała mieć miejsce, już nawet nie wiem ile razy był podawany rok premiery tej gry, ponieważ ostatnia część miała premierę, nie wiem, dekadę temu czy więcej. Mianowicie Test Drive Unlimited Solar Crown, tak się nazywa ta ostatnia część, która ma wyjść teraz. Poprzednia to był Test Drive Unlimited 2 po prostu. Ostatnio mogliście zobaczyć shortsa z tej gierki na moim kanale. Jeżeli nie widzicie, to zapraszam, zobaczcie sobie. No to można porównać troszeczkę, oczywiście nie zupełnie, ale troszeczkę do Forzy Horizon. To był taki tytuł, którym mogliśmy też testować właśnie masę różnych samochodów, gdzie mogliśmy iść do salonu i kupić furę. Samochody były naprawdę fajnie dopracowane, mieliśmy różne misje, otwarty świat, także no naprawdę gra jest, ta Test Drive Unlimited 2 jest kozacka, a ten The Solar Crown naprawdę ma być jeszcze fajniejszy. Tutaj twórcy mówili, że jest opóźnienie, chcą dobrze dopracować grę, żeby nie było jakiejś kaszanki względem nowych konsol, znaczy nowych, nie mogę się przestawić, już nie są to nowe konsole, mają swoje lata, ponad 2 lata po premierze, no ale te najnowsze, tak, generacje, czyli PS5, Xbox Series X, żeby to fajnie wyglądało, a żeby te starsze, ponieważ tam też ma być premiera, dały sobie radę. No i może i dobrze, jak znamy taką historię pewnej gry Cyberpunk, tu nie skończyło się to najlepiej, znaczy teraz już jest dobrze, ale sama premiera no to była Lipa, co tu dużo mówić. Tutaj ten Test Drive Unlimited ma wyjść na wszystkie platformy, na PC, Xbox, PlayStation, nowe, stare i na Switcha. Także czekajmy, naprawdę jestem ciekawy. Co więcej, ta gra ma być w Hongkongu, czyli naprawdę fajny świat, jak dla mnie, ale co najistotniejsze, ma być zrobione 1 do 1, czyli jak, nie wiem, chcecie przejechać 200 km i będziecie jechać 200 na godzinę, no to w godzinę przejedziecie te 200 km, czyli tak zupełnie realnie, to w ogóle wow, dla mnie kozak. No i to by było w sumie tyle ode mnie, słuchajcie. Tych gierek to jest moje zestawienie, na które czekam w tym roku. Być może jakieś jeszcze mniejsze, poboczne tytuły też kupię, nie mówię, że nie, ale nie chciałem tutaj przedłużać tego filmu, żeby to nie trwało godzinę, więc 10 gier, które ja wybrałem od siebie dla Was na premiery, które czekam w tym roku. Piszcie w komentarzu, na jakie gry Wy czekacie. Obstawiam, że Forza Motorsport dla fanów wyścigów, Diablo dla większości, no a resztę to różnie bywa. Star Warsy też myślę, że będą miały spore powodzenie. To przynajmniej tak mi się wydaje, no ale mogę się mylić. A póki co dzięki Wam, że byliście, że dotrwaliście do końca. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę. Napiszcie komentarz ten, który Was prosiłem, albo jakiś zupełnie inny, jak tam wolicie. No i zostaw suba, jeśli oglądasz, a jeszcze tego nie zrobiłeś. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Siemka!